Ja ogólnie wielkim fanem Genzie to nie jestem. Widziałem może trzy filmy, ale dzisiaj mamy niepowtarzalną szansę dowiedzieć się o nich trochę więcej, bo dostałem maila od ich chyba byłego montażysty, o ile to nie jest jakiś fake. Cześć, jestem byłym montażystą od Genzie i mam dostęp do ich komputera przenośnego, na którym czasem na wyjazdach grałem na przykład w Minecrafta i w inne gry. Jeżeli chcesz, tutaj daję ci dostęp do niego. No i oczywiście klasycznie mamy hasło, jak i tutaj po prostu maila. Kuba Wiązała, nie wiem kim jesteś, nie znam cię, mam nadzieję, że tutaj nie kłamiesz, ale to od was, widzowie, zależy, czy to będzie kłamstwo, czy nie, w sensie wy musicie powiedzieć mi, bo ja Genzie nie oglądam, więc ja nie wiem, co tam może być na tym koncie, nie wiem, czy to będzie prawda, ale oglądajcie koniecznie do końca i sami napiszcie każdy w komentarzu, czy to prawdziwe konto, czy też jakiś bubel sprzedany przez jakiegoś pięcioletniego widza. Okej, z tego co widzę, jest to dość zwyczajny komputer, w sensie strasznie nieczytelny, bardzo nieczytelny. Ja kamerką zasłaniam jedynie ikonkę kosza, reszta jest po prostu tutaj porozrzucana po dosłownie całym pulpicie i jak widzicie, nie ma tutaj dosłownie nic takiego ciekawego, w sensie okej, mamy tapetę z Genzie, ale jest ona jakaś taka rozpikselizowana, co już mi daje takie myślenie, że to może być jakaś podróba. W dodatku mamy kilka gier, ale co tutaj mamy? Gang Beasts, co kiedyś to nagrywałem z Palionem, Among Us, Pico Park, też to nagrywałem z Pawłem, Simsy cztery, czyli taka gra bardziej chyba e, w stronę dziewczyn, no i mamy Minecrafta, no i oczywiście tutaj jakiś Photoshop, Premiere Pro, no i TeamSpeak, to są takie tutaj dwa programy do nagrywania, jakieś takie, wiecie, do montowania, do miniaturek, no a ten e, TeamSpeak, no to po prostu do rozmawiania z kimś, no i tak samo Discord. Ale zobaczmy, tu jest coś dwa, czekajcie. Przypomnienie, od nowego roku zmniejszamy ilość filmów, a staramy się robić więcej koncertów i lepsze rzeczy w sklepie. Okej, dobra, fajnie, spoko, nie wiem po co nam ta informacja, idziemy dalej. Ulubiona gra Hani to Simsy, a ja nienawidzę w to grać, ja wolę wiele bardziej Minecrafta. Nie mam pojęcia, kto mógł to napisać, szczerze, nie wygląda mi to na żadnego z członków Genzie. Ja nawet nie znam, nie, nie znam wszystkich członków Genzie, ale mamy dzisiaj okazję ich poznać. Oglądajcie do końca, a ja odpalam Minecrafta, zobaczymy, co będzie tam. Okej, dobra, słuchajcie, jestem już na Minecrafcie, no i po prostu chyba nie zostaje nam nic innego, jak wejście na światy i zobaczymy, co tam po prostu jest. Okej, dobra, pojawiłem się w takim pałacu i zobaczcie na to, jestem Freezem. Ej, mam skina Freeza, a dookoła jest jakiś wielki pałac i są po prostu tutaj logotypy Genzie. Okej, fajnie to wygląda, to jest podobno, z tego co rozumiałem z tamtej wiadomości, ich komputer do takich wyjazdów, więc tutaj dosłownie każdy chyba gra z Genzie. Ten świat był podpisany jako świat Hani. Tam ogólnie, z tego co widziałem, jest pięć chyba światów i wszystkie są dosłownie podpisane jako osoby z Genzie. Nie wiem, bo ja nie znam żadnego świeżego, czy tam tych osób, co tam był jakiś Kubicki, czy Bartek, potem było coś napisane, Bartek Kubicki chyba, czy Tomek Kubicki, nie, nie wiem. Ale w każdym razie jest tego tam sporo, mamy pięć światów, no i to jest świat od jakiejś Hani, więc musimy sprawdzić po prostu, co my tutaj mamy. No i dobra, e, sprawdzamy, no tutaj żadnego sekret przejścia nie ma, idziemy, to jest ogólnie jakaś gigantyczna willa, wygląda to jak jakiś fajny dom. Nie wiem, czy to jest dom Genzie, czy to jest tak odwzorowane, że to ma być dom Genzie. Ja nie wiem, jak wygląda dom Genzie, więc to mi musicie napisać w komentarzu oczywiście, a ja się tutaj troszkę po prostu porozglądam, bo nie wydaje mi się, żeby w tak gigantycznym domu dosłownie nic nie było, tylko puste ściany. Na pewno gdzieś tu musi się coś kryć, bo to by wręcz było No aż dziwne, gdyby tutaj nic nie było, ale czekajcie, bo z tego co ja widzę, e, okej, dobra, tutaj są jakieś płyty, ej, to są płyty od Genzie, patrzcie, czekajcie, czy to jest płyta... To się da się zagrać w ogóle? Ej, nie! Tu gra piosenka od Genzie chyba. Co wy gadacie? Ej, chwila. Czekaj. Nie. Czekajcie, bo ja nie do końca to słyszę, ja wam to postaram się puścić, ale bo ja nie chcę praw autorskich, nie? Ale...
Dzięki za wasze komenty, poprzedni i następny.
Ej, dobra, tu lecą normalne piosenki od Genzie, nie? Nie gadajcie, czekaj to. Ej, dobra, ja nie wiem, bo ja nie znam, ja nie znam tych piosenek, ale co jest w ogóle? Czemu to są ich piosenki? A to? A to już było, te dzięki, tak to jest? Tak, okej, dobra, tego słuchaliśmy, a to co to jest? Dobra, piszcie w komentarzu, czy znacie te piosenki, ja nie mogę puszczać dłużej niż pięć sekund. Dobra, nie mogę dłużej niż pięć sekund, ale działają! Co to w ogóle jest? Dinozaur świeżego. Co to jest? Dobra, o co tu chodzi? Tam nic je, nie ma jeszcze, mało czasu miałam na remont, hihi. Okej, dobra, czyli ona po prostu chyba w tym domku sobie coś robiła. I dobra, tam są jakieś zdjęcia, chodźcie to zobaczyć. O co tutaj chodzi, co to jest? Najlepszy pro skład. Co to jest za zdjęcie? Ej, to jest Przemek Pro chyba. Ej, dobra, tylko kojarzę. Dobra, ja pamiętam tę osobę, czekajcie, no to jest ta Hania chyba, nie? Ta blondynka, dobra, okej, kojarzę. Ekipa to rodzina na zawsze. Okej, dobra, i to jest to Genzie, to jest nawet Freeze. Dobra, kojarzę. <laughs> Dobra, czyli tutaj mamy te osoby z Genzie, okej, ale tam ktoś nowy doszedł, tutaj chyba nie ma tego aktualnego. To co? Kupiłam nową furę. Ej, ona ma takie auto, taki samochód! Ej, mocne, to jest jeszcze jakaś wersja G R, to pewnie szybka. Idziemy dalej, a to co za zdjęcie? Trochę dziwny ten świeży. Ej, jak on zrobił taką twarz? To jest niemożliwe, ty. Jak to jest możliwe? Co oni tu odwalają? Dobra, idziemy dalej. To co? Z szefem Frizem w moim nowym studio. Co jest? Z szefem Frizem w studio? Dobra, okej, fajne. Tutaj co mamy? Takie tam nowe płyty C D. <laughs> Okej, dobra, tutaj mamy jakieś płyty, dobra. Tutaj w końcu zabrał mnie na randkę romantyczny. Okej, czyli tu jakaś randeczka, jakieś zdjęcie. Takie sobie ciuszki zrobiłam. Okej, czyli to jest chyba coś z jej sklepu. Możecie wpadać, coś tam pooglądać, kupić. Co to jest? Kocham siebie. Co jest? Aha, I love me, taka koszulka, dobra. Czemu to to płonie wszystko? Co jest? Fire. E, babuszka na dzielni. Co jest? Co to za opis w ogóle? Co to za zdjęcia są? A taka furka za jedną współpracę. Ej, przecież to jest Mercedes jakiś potężny. Ej, ile tu jest zdjęć w ogóle? Co jest? Dobra, tu coś jest? Jest! Pierwsze dziesięć złotych za zdrapki? Co? Dobra, nawet nie wiem, o co tutaj chodzi, nie jakieś zdrapki, dalej. Fota z moim boi. Aj, to jest świeży, okej, dobra, okej, czyli tutaj taka wspólna foteczka. Jadę na narty, a kto mi zabroni?
W sumie nikt, czemu nie? Jedź sobie na narty, Haniu. Pierwszy raz w Mafii Freeza. Okej, i to po prostu zdjęcie z Mafii. Ej, naprawdę mega mocne. Ej, fajne zdjęcia. Te płyty mnie rozwaliły, że one normalnie działają. Ej, dobra, to jest mega mocne. Patrzcie, jak te płyty w ogóle wyglądają. Co jest? One mają miniaturki od Genzie tam chyba na sobie. Ej, dobra, mocny domek, ale nie ma co przedłużać. Jezus, ile tu jest jeszcze rzeczy. Ale z tego, co widzę, chyba tutaj w środku nic nie mamy. Tutaj po prostu Hania chyba nie budowała za bardzo i z tego, co rozumiem, każdy z Genzie będzie miał swój świat, na którym sobie po prostu pyka na tym wspólnym kompie. Okej, to widzieliśmy świat Hani, pora chyba przejść do kolejnego.
Kochani.
E, ej, wchodząc na ten świat, słyszałem normalnie... He...
Hejka, kochani.
Co to jest? To jest Kartoni! Co tu robi Kartoni? Czemu ona gada? Ej, czemu ona coś powiedziała? Halo?
Hejka, kochani.
<laughs> Co tu się dzieje? Ej, ona normalnie mówi! Co tu się dzieje? Ej, co tutaj w ogóle się odwala?
Hejka, kochani.
Dobra, mam jakieś książki w ekwipunku. Dobra, ile tego jest? Ej, chwila teraz, bo ja nie wiem, czy to są książki od Kartoni?
Hejka, kochani.
Tak, bo my jesteśmy na świecie od Kartoni. Ale czekajcie, ej, tu są jakieś książki. Czy to są te same książki, czy one tutaj są wszystkie?
Hejka, kochani.
Czekajcie, dobra, pooglądamy zaraz, bo to może będą... Ej, ja widzę, to są te książki, ale Kartonie dawaje na game modzie i one jak się daje na game modzie, widzowie, to zobaczcie, ta książka się nie usuwa z ekwipunku. Czyli Kartonie dawała te wszystkie książki tutaj sobie na game modzie, bo jak widzicie też mamy tutaj game moda odpalonego. Tylko ciekawi mnie, czemu zawsze wszędzie jest skin Freeza. No w sumie jesteśmy na jednym kompie, więc ten skin chyba musiał być taki sam wszędzie. Dobra, to poczytajmy te książki, okej? Wywalmy te wszystkie... Ej, a co jakiegoś tu nie ma? Ej, dobra, straciłem chyba szansę na jakiś sekret. Dobra, czekajcie, weźmy tom. Tak bardzo się cieszę, że kupiłem ten dom z Przemkiem. Okej, czyli to jest dom z Przemkiem Pro. Dobra, ja nie wiem, co to jest. Nie, ja nie wiem, co to... Co to jest? Czemu ona ma takie coś koło domku? Ej, dobra, to jest książka. Ja jestem ciekaw, co tutaj jest napisane, nie? Gengarek. To jest Gengarek? Przecież Gengar to jest pies, a nie takie coś. Ja nie mogę, jaki gigantyczny. Chyba Gengar to ma być pies, czy nie? A już nie wiem. A to co? Domek Kartoni Pro i Przemka Pro, podpisy Genzie. Ej, tu są normalnie podpisy od Genzie. Patrzcie, Bartek, Mortalcio, chyba Hania, Kartoni, Fausti. I to jest świeży? Nie. A nie wiem, to taki dziwny, taki ten. Ej, dobra, mega mocno są normalnie podpisy, ale fajne. Dobra, chodźmy dalej, bo nam czasu braknie. Patrzcie, to są chyba kolorowanki. Co jest? Normalnie porozrywane, znaczy te naklejki tutaj na ziemi. Tu są ich normalnie zeszyty, patrzcie. Jakieś tutaj inne rzeczy. Etui na telefon, co jest w ogóle? To wszystko tutaj mamy, ale kozackie. Dobra, chodźmy dalej może, okej? Zobaczmy, tu jest kubek, patrzcie, od Genzie nawet kubki są, jakieś rzeczy poustawiane. Ej, masakra, ile tego jest. Ale dobra, bo ja miałem o wiele więcej książek w, w ekwipunku. Jak ja je wszystkie teraz straciłem, a tam były jakieś sekrety, to się wkurzę. Musimy je znaleźć. Tu jest jakaś nowa książka jeszcze. Mamy taką super rodzinę, nawet nie tęsknię zbytnio za Genzie.
Ej, co? Ej, nie można tak mówić, no jak nie tęsknisz za Genzie? Przecież to jest twoja ekipa. To twoja ekipa. Gdzie jest moja ekipa? Dobra. A tu? Dobra, taki zwyczajny domek, okej, chodźmy wyżej, chodźmy wyżej, bo tu mi się wydaje, że na pięterku jeszcze coś może ciekawego być. Pokój Kartoni i Przemka. Okej, tutaj sobie normalnie e, leżakują, myją się, okej, wszystko spoko, jest jakaś książeczka. Odejście z Genzie dla mojej super rodziny to był mój najlepszy wybór. To jest jakiś domek Kartoni z przyszłości chyba, bo ona odeszła z Genzie, pokój naszego syna. Martwi mnie to, że mój syn chce się zgłosić do twoje pięć minut dwadzieścia sześć. Co? Ej, to jest jakaś wizja chyba przyszłości od Kartoni, jaką ona by chciała przyszłość. Ej, ale kozackie, ale mega kozackie. Dobra, a chodźmy może jeszcze w tą stronę. A nie, to jest po prostu balkon. Okej, czyli takie naprawdę, naprawdę fajny domek, naprawdę. Ej, dobra, jeżeli to jest fake ten świat, to będę w szoku, bo to naprawdę wygląda tak realnie, jakby to faktycznie Kartoni z Genzie budowała. To jest pokój od ich córki nawet. Ej, dobra, mocne, ej, mocne, naprawdę mocny świat. Ej, jestem aż w szoku. Mega dobrze to wygląda, naprawdę, ale dobra, chodźmy do kolejnego, bo nam normalnie czasu antenowego braknie. Dobra, mamy kolejny świat i to jest świat od Faustyny.
Mój alkohol moim statywem.
Ej, ona się odzywa? Ej, Faustyna tu jest!
Mój alkohol moim statywem.
Co ona gada w ogóle? Siema, jak się uderzy! Ej, mega mocne. Ej, w ogóle co to? Ej, czemu to jest lotnisko? Czy to jest jakieś nawiązanie? Bo z tego co ja rozumiem, to jest lotnisko chyba, tak? Tu tam widziałem, że tam tutaj jakieś samoloty, tak? To tutaj chodzisz, to jest...
Mój alkohol moim statywem.
Eee, dobra, ta, ona się do mnie odzywa cały czas! Ej, tu są normalnie jakieś... Nie, nie, to nie są samoloty. Czy to jest jakieś, nie wiem... Ej, ja nie wiem, co to jest. Nie no, chyba samoloty, to chyba o samoloty chodzi, ale nie widzę tutaj żadnego samolotu. Ej, jakie to jest w ogóle gigantyczne. Czy o to tutaj, widzowie, chodzi, że Faustyna sobie cały czas gdzieś podróżuje? Ja nie wiem, bo ja Faustyny nie obserwuję tak na co dzień. Wy to musicie mi, widzowie, powiedzieć, ale naprawdę przeogromny świat. Nie, to jest chyba albo jakieś miasto, albo... No nie no, Multa Intercontinental, dobra, nie wiem co to, nie, nie wiem o co tutaj chodzi, nie? Czy to jest lotnisko? Wyda to mi wyglądało jak bramki, dlatego tak powiedziałem, ale nie widzę w sumie tutaj żadnego samolotu. Czy my tutaj mamy coś? E, oversized baggage, okej, czy to jest jakieś angielskie, czy to jest z zagranicy jakieś lotnisko, czyli tu są nawet napisy po angielsku. Okej, no i mamy też jakieś zejścia na dół, jak widzicie, jest tego naprawdę sporo. Jezus, ile tutaj można się rozglądać, ile tu jest rzeczy, no naprawdę, tutaj można byłoby sobie normalnie polatać i pozwiedzać, ale my na to chyba, widzowie, dzisiaj naprawdę nie mamy czasu. Ja jestem tylko ciekaw, czy są tutaj jakieś sekrety Faustyny. W ekwipunku nic nie mam, ale no niestety tutaj chyba nic takiego specjalnego nie widzę. Szkoda chyba czasu marnować na taki świat, jak jeszcze przed sobą mamy trzy kolejne, albo, albo dwa. Kolejny świat, ej dobra, co to jest? Ej, dobra, co to jest? To jest świat świeżego niby, a ja tutaj widzę gigantycznego, zbudowanego w ogóle Freeza i to dosłownie tego samego, którego mam teraz na sobie, nie? Jest dosłownie ten sam Freeze zbudowany. Do tego, obok tego, co to ma być, Wersow? Ej, nie wiem, może Kartoni. Ej, ale bardzo dziwnie zbudowany tutaj posąg. Nie wiem do końca, kogo on przedstawia i nie wiem, dlaczego ma tak szczękę wysuniętą. Ej, a to kto to jest? Z Mortalcio?
Nie, chyba nie. A to? Przemek Pro? Czy nie wiem, czy Bartek Kubicki? Ej, nie wiem, kto to jest, naprawdę. Ej, dobra, to mnie mega ciekawi. Mamy tutaj cztery gigantyczne pomniki. Czemu tylko cztery? Przecież członków Gen Z jest o wiele więcej. Dlaczego? I w ogóle Freeze nie jest członkiem Gen Z. Czemu to jest jego pomnik? Ej, dobra, to e, ten świat ma więcej pytań niż odpowiedzi, co mi się osobiście nie podoba, ale z tego, co rozumiem, to chyba po prostu tutaj sobie e, świeży budował jakieś swoje budowle, nie? W sensie jakieś takie pomniki, bo to jest świat świeżego, przynajmniej tak było podpisane. No ja tutaj świeżego nie widzę. Może, że to jest świeże, ale bardziej mi się wydaje, że to jest chyba Mortalcio ze względu na kolor włosów. On chyba takie włosy miał. A jak nie, to poprawcie mnie w komentarzu. Chodźmy na ostatni świat, czyli do Bartka Kubickiego. Przed nami ostatni świat od Bartka Kubickiego i to jest gigantyczna sala koncertowa, gdzie on będzie grać koncert. Ej, co jest? Tutaj jest normalnie miejsce, tutaj jest jakieś jury, światła, fajerwerki. Co to działa? Ej, działają fajerwerki, patrzcie na to, a światła? A to nie wiem, jak się świeci, dobra, i tutaj jeszcze jakieś światła, ale to się, to chyba, to chyba normalnie nie działa tutaj, no, no, no niestety te światełka chyba nie działają. W każdym razie mamy scenę, tu są pączki od ekipy albo od Gen Z, patrzcie, normalnie mam w ręce, nie? Pączek od ekipy albo od Gen Z to jest jakiś położony, w dodatku mamy kubki, tu są zdjęcia chyba Bartka Kubickiego, co jest? I tu są normalnie te płyty, takie same jak tam były, czyli...
Także co, zaczynamy?
Ej, ej, słyszałem, tu jest Bartek, patrzcie, on tu stoi, ale ma skina.
Co? Co?
Ej, on mówi normalnie, co jest, jakie kozackie. A tutaj kogoś mamy? Nie, tutaj powinno stać całe Gen Z i być gotowe na koncert. Czemu tutaj nikogo nie ma? Halo! A tutaj co jest? Okej, to są po prostu zdjęcia od Bartka Kubickiego. Ej, naprawdę powiem wam, że mega mocna sala. No i tu są trzech króli, po prostu jakieś banery. Chyba tam, gdzie jest właśnie Bartek Kubicki w tym zespole. I z tego co widzę, światła się zapaliły. Ej, a nie były zapalone, czyli coś musieliśmy kliknąć, że one się zapaliły. Może faktycznie te dźwignie tutaj działają, ale no naprawdę trzeba przyznać, sala tutaj jest konkretna, jest nawet sobie Bartek. Czeka chyba na koncert, a ja, widzowie, czekam na waszą reakcję. Czy to były prawdziwe światy od Gen Z, czy one jednak były podróbą? Napiszcie koniecznie w komentarzu i subskrybujcie kanał po więcej filmów. Wysyłajcie mi na maila więcej takich kozackich kont, tylko żeby były prawdziwe, bo to nie wiem, czy było.